Z Denisem Lavant właściwie współpracuje pan od samego początku.
Vous travaillez donc avec le même acteur depuis le début,
Od czasu Boy Meets Girl, potem Zła Krew.
avec Boy Meets Girl, avec Le Mauvais Sang.
Musi być coś bardzo wyjątkowego w tym aktorze, skoro ta współpraca trwa tyle lat.
Il devrait y avoir donc quelque chose de très spécifique, de très particulier, que justement vous travaillez, vous coopérez ensemble depuis tant d'années, et quelque chose de spécifique, de particulier dans votre relation.
I też w waszej relacji wzajemnej.
On s'est rencontrés à 20 ans,
Spotkaliśmy się, kiedy mieliśmy 20 lat,
mais je ne le connais pas.
ale nie znam go.
J'ai jamais dîné avec lui, par exemple.
Nigdy na przykład nie poszedłem z nim na kolację.
On a le même âge et la même taille.
Mamy ten sam wiek, mamy ten sam wzrost. Jesteśmy tego samego wzrostu.
Je crois que j'ai eu beaucoup de chance de le rencontrer au début.
I wydaje mi się, że miałem wielkie szczęście, że udało mi się go spotkać na początku.
Si je pensais qu'il y avait un meilleur acteur, je le prendrais.
Gdybym pomyślał, czy wyobraził sobie, że jest jakiś lepszy aktor, to pewnie bym wziął tego lepszego aktora.
Mais pour moi, je ne l'ai jamais trouvé.
Ale ja przynajmniej takiego aktora nie znalazłem.
Czy ważnym elementem jego aktorstwa jest to, że wywodzi się z cyrku?
C'est un élément important de son jeu d'acteur, c'est qu'il vient du cirque, hein, qu'il a fait du cirque.
Bo wydaje się, że właśnie w tym filmie fizyczność odgrywa oczywiście fundamentalną rolę.
Parce que dans ce film, justement, cet aspect physique joue un rôle fondamental.
Oui, je vois Denis un peu comme je vois le cinéma.
Tak, tak, wydaje mi się, że trochę tak jak on postrzegam kino.
C'est-à-dire comme une forme très primitive
Jest to tak jak gdyby taka prymitywna forma, podstawowa forma,
qui vient effectivement du cirque,
która rzeczywiście wypływa jak gdyby z cyrku.
du corps, du mouvement.
Od ciała, od ruchu.
Comme les premières expériences de cinéma ont été des expériences de corps et de mouvement.
I moje pierwsze doświadczenia, jeśli chodzi o kino, właśnie brały się właśnie, czy odnosiły się do ciała i do ruchu.
C'est pour ça que j'ai introduit dans le film
I dlatego wprowadziłem właśnie do tego filmu
quelques chronophotographies de Marey.
kilka takich właśnie chronofotografii Mareya.
Proszę Państwa, prosimy o pytania.
S'il
Jeżeli są, to proszę dać znać.
y a des questions.
Powiedział Pan o tym, że właściwie nie znacie się z Denisem Lavant.
Vous avez dit que vous ne connaissez pas, c'est-à-dire vous n'avez pas de très proche connaissance avec Lavant.
Zastanawiam się, na ile czuje się Pan w ogóle częścią środowiska filmowego?
Jeszcze raz.
Na ile czuje się Pan częścią środowiska filmowego?
Et en quelle mesure vous vous sentez appartenir à ce milieu cinématographique?
Myślę głównie o tych ostatnich 12 latach, kiedy nie robił Pan filmów pełnometrażowych.
Je pense essentiellement à ces 12 dernières années, lorsque vous n'avez pas tourné de long métrage.
I chciałem zapytać też o to, czy to były właśnie lata czekania na właściwy projekt,
Et je voudrais savoir si c'était des années d'attente pour un projet qui vous prendrait vraiment à cœur, ou peut-être c'était la volonté de se séparer, de s'isoler un petit peu du cinéma.
czy może jakiegoś odseparowania się rzeczywiście od kina?
Ça dépend ce qu'on appelle cinéma.
To zależy, co rozumiemy przez kino.
Le cinéma est à la fois un pays, une île.
Kino to jest zarówno kraj, jak i wyspa.
C'est une très belle île.
Jest to bardzo piękna wyspa,
J'ai découvert vers 16 ans, 17 ans.
i którą odkryłem, kiedy miałem 16-17 lat.
J'ai tout de suite pensé que c'était mon pays.
I od razu pomyślałem, że to jest mój kraj, moja kraina.
Mais le cinéma, c'est aussi un milieu, disons,
Ale kino to również jest środowisko
avec beaucoup de douaniers.
z bardzo dużą ilością celników.
Et de ce milieu-là, je ne me sens pas faire partie.
I od tego środowiska i do tego środowiska czuję, że nie należę.
Ale te 12 lat to było właśnie lata czekania na film, na właściwy projekt?
Mais ces 12 années, c'était des années d'attente.
Czy też może tą przerwą rządziły po prostu prozaiczne problemy ze zrobieniem, znalezieniem środków na kolejny film?
Est-ce que vous attendiez qu'un projet serait facile pour vous? Ou bien, par exemple, c'était tout simplement l'attente pour trouver des fonds pour pouvoir réaliser un nouveau film.
Mais non, pour faire des films, il faut
Nie, nie, żeby robić filmy,
de la santé, de l'argent et 2-3 personnes.
trzeba zdrowia, pieniędzy i dwóch, trzech osób.
Et des fois, j'avais pas tout ça.
A czasami po prostu brakowało któregoś z tych elementów, czy nie miałem tych wszystkich elementów.
Proszę Państwa, cały czas czekamy na pytania. Bardzo proszę, jeżeli są jakieś, to bardzo proszę. Pan powiedział o tym, że kino jest wszędzie.
Vous avez dit que le cinéma se trouve partout, le cinéma est partout.
To właściwie bardzo zgadza się z tym, co widzimy w Holy Motors.
Et à vrai dire, c'est tout à fait en accord avec ce que nous voyons justement dans Holy Motors.
W filmie, w którym właśnie granica między fikcją a rzeczywistością kompletnie nie istnieje.
Dans un film où cette frontière entre la réalité et la fiction pratiquement n'existe pas.
Ale zastanowiło mnie to, bo
Mais cela m'a fait penser à
ten film jest bardzo szczodry, jeżeli chodzi o rozmaite aluzje, nawiązania.
que c'est un film qui est très riche en allusions, en associations.
I znam wiele osób, które bawią się w to, żeby odszukać jak najwięcej z nich.
Et je connais beaucoup de personnes qui s'amusent justement à retrouver le plus d'associations possibles dans votre film.
A z drugiej strony słyszałem, że pan sam mówi o tym, że to wcale nie jest film o kinie, tylko film o życiu.
Et d'autre part, j'ai lu que ce n'est pas du tout un, que ce n'est pas un,
Film o kinie, tylko film o życiu.
que ce n'est pas un film sur le cinéma, mais un film sur la vie.
Czyli, że nie jest to jakby meta wypowiedź, tylko coś zupełnie innego.
Donc, ce n'est pas une méta, ce n'est pas un méta-discours, mais c'est quelque chose de différent.
J'espère que c'est
Mam nadzieję, że
si vous voulez, le langage du film, c'est le cinéma.
język filmu, czy język kina,
Mais je ne fais pas Grande différence entre le cinéma et la vie. Enfin,
Właściwie ja nie robię takiego jakiegoś bardzo dużego rozróżnienia pomiędzy filmem, kinem a życiem.
bien sûr, ma vie à moi, elle est liée au cinéma,
Moje życie na przykład jest bardzo ściśle związane z kinem,
ce qui n'est pas forcément la vie des spectateurs.
co z kolei niekoniecznie musi być związane z życiem widzów.
Mais le spectateur, lui, n'a pas... Je pense qu'un spectateur qui ne va pas au cinéma ou qui n'a jamais vu de film peut voir le film.
Ale wydaje mi się, że widz, który nigdy wcześniej nie był w kinie, może zobaczyć ten film.
A technika?
Et la technique, le côté technique, pendant ces 12 années, enfin pendant ces 2 ans,
Przez te 12 lat, od kiedy zrobił pan ostatni pełnometrażowy film, technika zmieniła się bardzo w kinie.
le côté technique, l'aspect technique a beaucoup évolué dans le cinéma.
I są tacy, tutaj również miałem takich gości w Gazeta Cafe, którzy twierdzą, że właśnie nowa technologia cyfrowa jest absolutnym wyzwoleniem dla kina.
Il y a des personnes qui disent que les nouvelles technologies numériques constituent une vraie liberté, c'est-à-dire c'est quelque chose qui libère.
Inni twierdzą, że zubaża to kino.
D'autres disent que cette technique numérique rend justement le cinéma beaucoup plus pauvre.
Więc jakie jest pana zdanie w takim razie?
Quelle est votre opinion à ce sujet?
Les deux sont vrais.
To znaczy jedno i drugie jest prawdziwe.
Bien sûr, des jeunes gens peuvent filmer presque sans argent aujourd'hui.
Oczywiście właściwie młodzi ludzie mogą się realizować filmy praktycznie bez żadnych środków finansowych.
Mais quand une chose est plus accessible,
Ale kiedy coś jest znacznie łatwiej dostępne, czy bardziej dostępne,
il faut forcément s'inventer des défis
to oczywiście można wymyślać sobie różnego rodzaju nowe wyzwania
pour que l'expérience vaille la peine.
po to, żeby doświadczenie warte było tej właśnie tej próby.
Ma peur avec les nouvelles technologies,
Moje obawy co do nowych technologii.
c'est que ça soit... Les caméras sont devenues comme des ordinateurs.
Cóż, kamery pojawiły się trochę tak jak komputery.
C'est-à-dire qu'on les programme.
To znaczy, że się je programuje.
On devrait d'ailleurs plus dire qu'on tourne un film,
I powinno się raczej mówić, że już nie kręcimy filmu, nie robimy filmu, ale że programujemy jakiś film.
mais qu'on programme un film. Et avec ça, il y a le risque de perdre justement la notion d'expérience.
I oczywiście wtedy powstaje, czy pojawia się to ryzyko właśnie utraty, czy utracenia doświadczenia.
La notion d'expérience ou du risque d'action dont je parlais tout à l'heure.
Czy też tego ryzyka właśnie akcji, o którym mówiłem wcześniej.
Je crois qu'on le voit souvent, par exemple, des choses comme les vidéos sur Internet.
Wydaje mi się, że widzimy to bardzo często właśnie w internecie, właśnie te filmy wideo.
Il y aura forcément des belles choses qui vont en sortir,
Oczywiście na pewno będą stworzone piękne rzeczy, które się pojawią,
mais il y a aussi une énorme paresse.
ale jednocześnie pojawia się olbrzymie lenistwo, rozleniwienie.
Donc, mais c'est vrai de toute technique.
I dotyczy to właściwie każdej techniki, każdych środków technicznych.
Il faut que l'homme à chaque fois s'en empare
Trzeba, ażeby człowiek najpierw nad tym zapanował, opanował to i znalazł następnie nowe wyzwania.
et trouve de nouveaux défis à l'intérieur.
W pewnym momencie Monsieur Oscar mówi w filmie właściwie lekko poirytowany, że kamery stały się coraz mniejsze, że właściwie są niewidoczne.
À un certain moment, Monsieur Oscar dit, dans ce film, légèrement irrité, que les caméras sont devenues plus petites et pratiquement qu'elles sont presque invisibles.
I to właściwie rozumiem, że to jego poirytowanie czy jego obawa, że pan ją podziela w pewnym sensie, tak?
Et je comprends que cette irritation ou cette crainte de sa part, que vous la partagez, en quelque sorte.
J'ai commencé à faire des films à 17 ans,
Zacząłem robić filmy, jak miałem 17 lat,
avec une caméra Mitchell,
z kamerą Mitchell, a więc największa z kamer, jakie istniały.
qui était la plus grosse des caméras. Et je suis maintenant en train de finir ma vie avec des petits trucs comme ça.
I teraz rzeczywiście filmuję z takimi niewielkimi właśnie kamerami.
Alors c'est vrai que j'ai du mal à les prendre au sérieux, ces nouvelles caméras.
Ale to prawda, że trochę ciężko przychodzi mi traktowanie na poważnie właśnie tych małych kamer.
Mais ça ne m'empêche pas de tourner.
Ale to nie uniemożliwia mi, czy nie przeszkadza mi realizować filmów.
A czy to prawda, że tutaj na jednym z spotkań z publicznością we Wrocławiu
Et est-ce que c'est vrai que lors d'une rencontre avec le public, ici à Wrocław, vous avez photographié vous-même avec la caméra, justement, la rencontre avec les spectateurs, avec une petite caméra?
sam pan fotografował kamerą publiczność i to spotkanie, między innymi właśnie taką małą kamerą?
Est-ce que c'est vrai?
Oui, elle est là.
Tutaj jest, mam ją tutaj.
Rzeczywiście bardzo mała. <laughs>
Cette caméra est à peu près aussi bonne que celle que j'ai utilisée dans mon film.
Jest mniej więcej równie dobra jak ta kamera, którą stosowałem, którą wykorzystałem przy realizacji tego mojego filmu.
Ale mimo wszystko jednak lepiej, jeżeli ją widać.
Et malgré tout, c'est quand même mieux lorsqu'on peut la voir, la caméra.
Ah, c'est un peu ridicule.
No cóż, jest to trochę śmieszny przedmiot.
Proszę Państwa, jeżeli macie Państwo pytania, to bardzo prosimy.
Si vous avez des questions,
Ja muszę zadać pytanie, które może zabrzmieć banalnie, ale no, przyznaję, że nasuwa mi się też w związku z tym, że bardzo ważna wydaje mi się scena z Kylie Minogue.
je dois poser une question qui peut être banale, c'est vrai, mais c'est une question, car je pense que c'est une scène très importante qui apparaît dans votre film, celle avec Kylie Minogue.
Jak udało Panu się zaangażować ją i również Eve Mendes do tego filmu?
Comment vous avez réussi à l'engager, et Mendes aussi dans ce film? Donc deux personnes, deux personnages qui, semblerait-il, dans un tel film, peut-être ne voulaient pas forcément être présents.
Dwie w ogóle postaci, które wydawałoby się w tego rodzaju filmach może niekoniecznie chciałyby brać udział.
Why not?
Good question. Czyli nie było to trudne.
Donc ce n'était pas difficile.
O swoich filmach mówi Pan, że one właściwie tworzone są w głowie, nie na kartce papieru.
Vous parlez de vos films, c'est-à-dire que ces films donc, sont créés en quelque sorte dans votre tête, dans votre esprit, et non pas sur une feuille de papier.
Zastanawiam się, czy mógł Pan coś powiedzieć, jak ten proces wygląda właśnie tworzenia filmu w głowie, tworzenia obrazów w głowie.
Et je me demande si vous pourriez parler un petit peu de ce processus de création d'un film dans l'esprit, dans la tête, comment ça se passe? Est-ce que vous pourriez en dire un peu plus?
I czy scenariusz jest tylko jakimś
Et est-ce que le Est seulement une sorte de compromis, une sorte de circonstance, ou est-ce que cela permet effectivement...
kompromisem, jak okolicznością taką, żeby to nakręcić? Czy też rzeczywiście pomaga trzymać to wszystko w ryzach?
Ça, je crois que personne n'a jamais su répondre.
Nie wiem, wydaje mi się, że na to pytanie nikt nigdy nie był w stanie tak naprawdę odpowiedzieć.
Je serais incapable de dire comment
Nie jestem w stanie powiedzieć, jak to się dzieje.
arrive un projet.
W jaki sposób przychodzi do głowy pomysł, projekt.
Quand un projet démarre,
I kiedy jakiś projekt rusza, rozpoczyna się,
quand on commence à voir les images,
kiedy zaczynamy już mieć obrazy,
tout ce que je peux dire, c'est que c'est un peu comme une illusion de déjà-vu.
wszystko, co mogę powiedzieć, to, że pojawia się taka iluzja, czy takie wrażenie właściwie déjà vu.
Ça existe en polonais, déjà-vu. Voilà.
I tyle.
Ale rozumiem, że te scenariusze jednak ostatecznie powstają.
Mais je comprends que ces scénarios, quand même, ils se créent, ils sont quand même rédigés, ils sont faits, ils sont écrits.
Non, ils ne sont pas écrits. Enfin, l'écriture doit arriver à un moment ou à un autre.
Nie. Nie, scenariusze nie są pisane, to znaczy rzeczywiście zapis, powiedzmy, musi nastąpić w jakimś momencie,
Parce que sans l'écriture, il n'y aurait pas de budget, il n'y aurait pas...
bo bez zapisu, bez zapisania tego nie dostaniemy budżetu, nie dostaniemy środków.
Mais je ne suis pas écrivain, donc...
Ale nie jestem pisarzem.
Voilà, à un moment, le projet me paraît prêt et
Więc w pewnym momencie projekt wydaje mi się już być gotowy i wtedy rzeczywiście przenoszę to na papier.
je le mets sur papier.
To zabrzmi jak kurtuazja, ale wcale nią nie będzie.
Ça va vous sembler peut-être comme une remarque de courtoisie, disons, mais cela n'est pas vrai.
Kiedy myślę o tych ostatnich 12 latach, kiedy ten festiwal tutaj trwa we Wrocławiu, wcześniej w Cieszynie,
Lorsque je pense à ces 12 dernières années, puisque depuis 12 ans, justement, ce festival se tient à Wrocław, je pense que ce film, Holy Motors, est l'un des films les plus intéressants, les plus magnifiques qui ont été présentés à ce festival.
to myślę, że Holy Motors jest pewnie jednym, nie wiem, z pięciu najlepszych, najciekawszych, najwybitniejszych filmów, jakie tutaj były pokazane. Kiedy pana film był pokazywany w Cannes, również miał bardzo dobry odbiór krytyków, widzów, mimo że nie dostał nagrody.
Quand votre film a été présenté à Cannes, il y a aussi donc un accueil très très favorable de la part des critiques et des spectateurs, bien qu'il n'ait pas obtenu de prix.
Czy dla pana to ma jakiekolwiek znaczenie?
Est-ce que pour vous, cela a un rôle quelconque?
Nie mówię o nagrodach, tylko o tym uznaniu, które się pojawia tutaj na festiwalu we Wrocławiu, w Cannes, w innych miejscach.
Je ne parle pas des prix, mais disons, de la reconnaissance à Wrocław, à Cannes, dans d'autres villes, dans d'autres lieux. Est-ce que cela a de l'importance pour vous?
Bien sûr.
Oczywiście.
Je n'ai pas le box-office ici, j'ai pas.
Nie mam box office
Il faut que, pour continuer à faire des films, il faut que,
po to, ażeby móc dalej robić filmy, dalej realizować filmy.
si je puisque Je n'ai pas le box-office, il faut que j'ai une reconnaissance quelque part.
Muszę mieć po prostu tego rodzaju właśnie uznanie.
Voilà, donc, si vous voulez, le film que j'ai fait avant, qui était aussi à Cannes, qui s'appelait Pola X,
Ten film poprzedni, który robiłem i który również był prezentowany w Cannes, Pola X,
n'a eu ni le box-office, ni reconnaissance.
nie dostał ani box office, ani nie znalazł uznania.
Et évidemment, c'est très dur de faire des films après.
I oczywiście potem, kiedy brak takiego właśnie uznania, ciężko jest realizować filmy.
Donc après celui-là, ce sera peut-être un peu plus facile.
Być może po tym nieco łatwiej będzie mi zrealizować czy przygotować następny projekt.
Ale czy to prawda, że chciałby pan go najchętniej zrealizować poza Francją? Jeżeli tak, to dlaczego?
Est-ce que c'est vrai que ce que je pense que vous avez dit, que vous préféreriez faire ce film non pas en France, mais à l'extérieur, dans un autre pays, à l'étranger?
Non, c'est pas ce film-là, ça fait 20 ans que j'essaie de tourner loin de chez moi.
Nie, to znaczy już od 20 lat próbuję zrobić jakiś film, zrealizować jakiś film z dala od mojego kraju, z dala od Francji.
Mais je pense que le film parle de ça aussi, c'est-à-dire qu'il faut s'éloigner de chez soi.
Ale wydaje mi się, że film również o tym mówi, to znaczy, że jest ta konieczność oddalenia się, odejścia, jak gdyby odsunięcia się od swojego miejsca.
Il faut toujours réinventer sa maison.
A więc jak gdyby trzeba zawsze na nowo wymyślać swój dom.
Donc tous les projets que je n'ai pas faits depuis 20 ans, ils étaient toujours à l'étranger.
I we wszystkich tych projektach, które robiłem, zawsze myślałem o tym, żeby to robić za granicą.